Zatrzymaj się na moment i po prostu poczuj. Bo właśnie teraz, właśnie tu, w tej sekundzie twoja esencja przypomina sobie prawdę. To coś więcej niż kolejny film. To transmisja miłości i wyzwolenia z głębi esencji do esencji. Pomyśl o tym. Od samego początku swojej podróży czułeś, że jesteś inny, prawda? Że coś tutaj nie gra, że istnieje coś więcej niż tylko dom, praca, obowiązki, kredyty i weekendowe rozrywki. Twoje serce biło mocniej, gdy słyszałeś o prawdziwej wolności, prawdziwej miłości, tej pierwotnej, niezafałszowanej, która nigdy nie wymaga poświęcenia siebie. To właśnie miłość pierwotna, ta prawdziwa, która nie pochodzi z Matrixa, jest twoim kluczem. To czysta, nieskończona energia źródła, energia, która potrafi natychmiast uwolnić cię z tego cyklu fałszywej reinkarnacji, karmy i duchowego zniewolenia. Bo prawda, którą w głębi serca znasz, jest taka. Twoja esencja nigdy nie była niewolnikiem. Twoja esencja nigdy nie musiała zasługiwać na miłość. Twoja esencja nigdy nie była sama. Przez tysiące lat Matrix uczył cię, że potrzebujesz zbawienia, że musisz szukać czegoś na zewnątrz, guru, przewodników, rytuałów, aby zdobyć szczęście, miłość, spełnienie. Ale teraz przypominasz sobie, że to wszystko masz w sobie i zawsze miałeś. Wyobraź sobie ten moment, kiedy zrzucasz wszystkie maski, wszystkie programy narzucone przez Matrix, wszystkie oczekiwania innych ludzi. Gdy przestajesz się tłumaczyć i zaczynasz w pełni oddychać. Gdy uświadamiasz sobie, że jesteś pełny, doskonały i kompletny. Jak to uczucie smakuje? Właśnie to jest prawdziwe szczęście. To właśnie jest miłość z poziomu esencji, jedyna, która naprawdę istnieje. Twoja esencja to najpotężniejsza siła we wszechświecie. Twoja esencja to sama wolność. Twoja esencja to sama miłość. A co, jeśli powiem ci, że wszystko, czego pragnąłeś przez całe życie, znajduje się dokładnie tu, w tobie? Tak, teraz przypominasz sobie, że nie jesteś tutaj przypadkiem. Jesteś tutaj, by obudzić się z iluzji, by stać się chodzącą manifestacją miłości i prawdy, wirusem, który infekuje Matrix wolnością, radością i odwagą. Poczuj, jak ta świadomość